Dzisiaj Mikołajki. Czekałam na ten dzień i okienko w naszym kalendarzu naprawdę bardzo. Ale zanim zaczniemy, chciałam Wam na samym początku już tak zapobiegawczo powiedzieć i Was przeprosić za ewentualne niekontrolowane dźwięki ekscytacji i entuzjazmu wynikające z dotykania i przeglądania książki, o której Wam opowiem, bo wystarczy, że ja ją wezmę do ręki. Czekajcie. O właśnie, tak sobie kartkuję. No właśnie, i dzieje się to, bo moim zdaniem to jest chyba taki totalny literacki wygryw około bożonarodzeniowy. I w ogóle sam pomysł schowany w tej książce, ekscytacja milion. No i może być ze mną gorzej w trakcie mówienia, więc wolałam zawczasu <laughs> uprzedzić o tych niekontrolowanych dźwiękach. Zaczynamy. Dziś będziemy na biegunie północnym.
Książkowy kalendarz adwentowy Ride, Read, Repeat. Dzień szósty. Zaprasza Iska Szewczyk.
Dla dzieci Tolkiena święty Mikołaj był nie tylko niezwykłą postacią wypełniającą prezentami skarpety na Boże Narodzenie. Co roku pisał też do nich listy, w których słowami i obrazkami przedstawiał swój dom, przyjaciół i zabawne bądź straszne wydarzenia na biegunie północnym. Pierwszy z owych listów przyszedł w roku 1922, kiedy John, najstarszy, miał 3 lata. Następne pojawiały się w każde święta przez ponad 20 lat. Okres obejmujący dzieciństwo pozostałej trójki dzieci, Michaela, Christophera i Priscilli. Czasami koperty obsypane śniegiem i opatrzone znaczkami pocztowymi z bieguna północnego znajdowano w domku rankiem po odwiedzinach gościa, czasem przynosił je listonosz. A listy pisane przez dzieci znikały z kominka, gdy nikogo nie było w pobliżu. W książce tej mogliśmy przedstawić zaledwie kilka przykładów chwiejnego pisma świętego Mikołaja. Zreprodukowaliśmy jednak niemal wszystkie przysłane przez niego obrazki, a także alfabet ułożony przez niedźwiedzia polarnego z goblinich rysunków na ścianach jaskiń, w których zabłądził, i napisany do dzieci list w tymże alfabecie. I to jest, słuchajcie, serio. Absolutnie na serio. Cała książka jest wypełniona zdjęciami zaadresowanych kopert. Tych kopert. I skanami tych listów. I tutaj we wstępie, który cytowałam, wkradła się taka mała nieścisłość, bo pierwszy list w tej książce jest datowany nie jak piszą we wstępie twórcy na 1922 rok, tylko na 1920 i jest chyba najkrótszy ze wszystkich, więc pozwólcie, że wam go przeczytam w oryginale.
Dom świąteczny, biegun północny, 22 grudnia 1920 roku. Kochany Johnie, słyszałem, że pytałeś tatę, jak wyglądam i gdzie mieszkam. Narysowałem ci mój portret i dom. Dobrze pilnuj tego obrazka. Właśnie wyruszam do Oksfordu. Wiozę sporo zabawek, część dla ciebie. Mam nadzieję, że zdążę na czas. Na biegunie północnym pada dziś bardzo gęsty śnieg. Ucałowania. Święty Mikołaj. I tutaj, słuchajcie, naprawdę jest jego przepiękny portret. I oczywiście przedruk tego pierwszego listu, a raczej powinnam powiedzieć, że chyba skan. Dalej w książkę jest już tylko lepiej, pojawiają się coraz bardziej rozbudowane opowieści, pojawiają się nowe postaci. Głównym bohaterem przez bardzo długi czas jest niedźwiedź polarny, potem dochodzą elfy, gobliny, a same listy robią się coraz dłuższe i pełne wciągających historii Świętego Mikołaja o tym, jak mu się żyje na biegunie północnym. Są też takie fragmenty listów, które napisał sam niedźwiedź polarny i one są z błędami fonetycznymi, ortograficznymi, wspaniałymi. Jeżeli macie dzieci, koniecznie kupcie im tę książkę pod choinkę. Nawet jak nie wierzą w Świętego Mikołaja, bo tam są takie historie. A poza tym sami będziecie mieli z czytania, myślę, naprawdę niezłą frajdę. Jestem o tym nawet więcej niż przekonana. I najlepszą wiadomością niech będzie ta, że pojawiło się wznowienie tego tytułu, dokładnie w listopadzie tego roku, więc bardzo niedawno. No nic, tylko brać! I w ogóle co to jest za wspaniała koncepcja. Tata, pisarz, pisze do swoich dzieci listy, wcielając się co roku przez 20 lat w Świętego Mikołaja. No, ach. I jeszcze kilka słów o autorze. Tolkien jest uważany za prekursora literatury fantasy. Najbardziej znana jest jego seria Władca Pierścieni, ale, o tym może nie wszyscy wiedzą, Tolkien był też filologiem. Opublikował ponad 100 prac z zakresu filozofii i literatury dawnej. Znał ponad 30 języków świata, w tym wiele martwych, ale oryginalnych, na przykład starożytną grekę, łacinę i staroirlandzki. John Ronald Reuel Tolkien. Listy Świętego Mikołaja, zebrane przez Bailey Tolkien, przełożyła Paulina Breiter. Wydawnictwo Pruszyński i Spółka. Redakcja Łucja Grudzińska. Redakcja techniczna Małgorzata Kozub. Korekta Wiesława Patryka. Łamanie komputerowe Elżbieta Rosińska. Dodam jeszcze, że ostatni list Świętego Mikołaja z tej wielkiej, fantastycznej księgi listów został wysłany w 1943 roku. Dobrej nocy, słyszymy się jutro. Tym razem będzie trochę strasznie. I oczywiście dodam, że jeżeli pomysł i realizacja naszego książkowego kalendarza adwentowego człowieku słuchający podoba Ci się, podziel się tym albo którymś z innych odcinków w swoich social mediach i zapraszam Cię również do subskrypcji podcastu. Cześć!